Pod Tatrami nad stajenką, kan Jezus był z Józefem i Panienką. Pod Tatrami nad stajenką, kan Jezus był z Józefem i Panienką.
Stoi sosna przy sośnie, a przy sośnie drzewo rośnie. Drzewo było, drzewo będzie, idą dzieci po kolędzie.
Na szczęście, na zdrowie, na te Boże Narodzenie, cobyście byli zdrowi, weseli, jako w niebie i anieli cały rok.
Cobyście mieli wszystkiego dości, jak na tej połanicy łości. Byście mieli pełne łobory, pełne pudła, żeby wam gospodynie u pieca nie cudła.
Cobyście mieli kury czubate, gęsi siodłate, cobyście mieli łowce jak konie, konie jak słonie.
Cobyście mieli pełno krów w łoborze, a masła w kumorze. Cobyście mieli kurki czubate, a dziewki pękate.
Cobyście mieli konie, a nie żadne szwaby. Coby ciągnęły wóz do największej gapy.
Coby się wam darzyły konie z białymi nogami, cobyście łojali z czteroma pługami, jak nie czteroma, to trzoma, jak nie trzoma, to dwoma, jak nie dwoma, to jednym, ale godnym.
Coby na świecie było cicho i spokojnie, co żony z mężami nie bywały w wojnie, co by się dziewki powydawały, a wiela chałupy nie zablały.
By się wam darzyło dzieci, kiela przy piecu świeci, w każdym kątku po dzieciątku, a na piecu troje, na te winszowanie moje.
Coby dzieci byli piękne jak rusecki, a jak aniołecki, spokojne dzwonecki.
Cobyście jak pączki w maśle się pławili, nic się nie martwili, dobrze jedli, pili, żeby wam niczego nie brakowało, z roku na rok przybywało.
Coby wam kwiaty ogródka nie zryły, coby się wam wymógi po nocach nie śniły, cobyście mieli dużo
Nigdy nie zaznali nędzy. A dejcie nam dejcie, co nam macie dać. Hej, bo nam tu zima za oknami stać. Mamy krótkie kożuszeczki i zima nam w paluszeczki. A dejcie nam dejcie, co nam macie dać.